Jedziemy właśnie pod Luxor, jesteśmy w połowie drogi. E, droga prowadzi przez pustynię, wszędzie jest mniej więcej taki krajobraz, trochę drzewek, czasami widać wielbłądy. Jak ta droga się skończy, to już będzie bardzo zielono. Na razie tylko tą drogą mogą jeździć Egipcjanie, no ja mogę dlatego, że mam dokument zawarcia związku małżeńskiego, więc mogę tędy jeździć. Na razie nie ma tutaj za bardzo zasięgu, ale już powoli będzie. Widać, tutaj jest prąd, mają z fotowoltaiki. Będzie nowa droga w przyszłym roku może, więc tędy busik będzie może już jeździł na wycieczki do Luksoru. Na razie ta droga dla turystów jest okrężna. Dojechaliśmy właśnie do Luksoru i idziemy się przejść na spacer. Jesteśmy właśnie na deptaku przy Nilu, tutaj pływają sobie łódeczki, za chwileczkę będzie zachód słońca. Tam widać góry. I tutaj po prawej stronie mamy przepiękne malowidła.
Witam w ogrodzie moje dziadka tutaj w Hajazie, nasza wsi. To jest osioł, banany, pomarańcza. I jak się nazywa ten tam?
Figi.
Wiki tam.
Nie wiki, tylko figi.
Wiki. Cytryna tutaj, limonada. Pokaż tata. To jest mój tata tam jest.
<laughs> El Hadj.
I tutaj lem limonada.
Lemo- limonki.
Tak jak obiecałam właśnie na Instagrama, robię relacje na temat leków y, dostępnych w Egipcie, które możecie kupić sobie w aptece na tak zwaną zemstę faraona. Właśnie najczęstszym pytaniem ludzi, którzy podróżują pierwszy raz do Egiptu, jest to, jak ustrzec się przed taką zemstą faraona. No niestety nie wiem, jest tutaj inna flora bakteryjna, inne bakterie, jedzenie, jest bardzo ciepło, więc wszystko to wydaje mi się, że ma wpływ. Jednych to dotyka, innych nie. Mi się to zdarzyło już drugi raz, moim dzieciom pierwszy, bo pierwszy raz są w Egipcie. Oni tutaj nazywają to nazla, czyli taki nieżyt żołądkowo-jelitowy. Plusem w Egipcie jest zdecydowanie to, że w aptece można dostać wszystkie leki bez recepty, nawet antybiotyki, ale minusem jest to, że Egipcjanie na wszystko wciskają antybiotyki, zastrzyki. Wydaje mi się też, że słowo profilaktyka nie ma tutaj żadnego znaczenia. Oni kompletnie nic nie robią w tym kierunku, natomiast jeżeli coś już się dzieje, to od razu lekarz lub szpital, antybiotyk, zastrzyk. Dla mnie, dla osoby ze środowiska medycznego jest to straszne, ale to jest temat rzeka i można by o tym gadać i gadać. Tutaj już mamy cały arsenał leków. Warto z Polski już sobie zabrać ibuprofen czy tam nurofen w syropie na gorączkę, czopki i paracetamol. I ja sobie też już wzięłam z Polski Orsalit, to są elektrolity, bo podejrzewałam, że nas to czeka, ale tu jest egipski odpowiednik, O R S, to jest to samo. Następnie tutaj mam antybiotyk w zastrzyku dla dzieci. Ja akurat dawałam sama, ale panowie w aptece właśnie często podają, czy jakiś lekarz hotelowy. Tutaj mamy syrop na wymioty dla dzieci, tutaj cynk na odporność też dla dzieci i metronidazol w syropie na zakażenia bakteryjne. Dla mnie też były takie tabletki nitazoxanide, one są na zakażenia żołądkowo-jelitowe. Dostałam też jeszcze inny zastrzyk, który sobie podałam, ale nazwy niestety nie pamiętam, on był na wymioty i po nim mi przeszło. I dostałam też zastrzyk Ondansetron, natomiast ja sobie go nie podałam, ponieważ go nie można przy karmieniu piersią, a ja karmię. No więc czasami dostając te leki, jest ich bardzo dużo, warto sobie to dopasować do siebie, bo Egipcjanie właśnie dają bardzo dużo leków, no i czasami nie wszystkie są potrzebne. Jak się można przed taką zemstą ustrzec? No niestety nie wiem, ale na pewno warto dzieciom przygotowywać posiłki z wody butelkowej, tak samo płukać w niej smoczki i butelki. Wody z kranu nie należy pić tutaj, gdzie jestem w Luksorze, akurat pijemy wodę z kranu, bo można, ale w, kurort, w kurortach nie polecam, dlatego że ta woda przeważnie jest ściągnięta z morza, odsalana i ona służy tylko wyłącznie do prysznica, a nie do przygotowywania posiłków czy picia. Jeżeli gotujecie jakieś rzeczy, to tak samo na wodzie z butelki.
Dla mnie czy dla moich dzieci taka wizyta u lekarza nie jest to problemem, ponieważ mamy egipskie dokumenty i płacimy normalnie, jakbyśmy byli stąd. Natomiast dla turysty może już to być spory wydatek, szczególnie jeżeli dostanie się zastrzyk, no to później trzeba będzie na ten zastrzyk chodzić. Ale często przy hotelach jest taki lekarz, tak samo panowie w aptece często podają zastrzyki. Wydaje mi się, że oni są po jakichś takich kursach medycznych, bo mają dużą wiedzę z tego zakresu. Tutaj jest wielki statek, on płynie do Kairu z Luksoru. W końcu jesteśmy w Marsaalam, znajdujemy się w samym centrum, mieszkaliśmy tu przez parę lat, później pokażę Wam okolice. Podróżowaliśmy z Luksoru około pięć godzin z dwójką niemowląt.